Ty kurwa, da się go przesuwać.
No ta, postacie też można. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A, tu.
Pchamy cwela. Ej, wypierdolmy go poza ekran może.
Dobra.
Dobra, jak ten, y, jaki ten...
Kurwa!
Kurwa, wiedziałem. Kurwa, trzeba jeszcze kłaść tory.
Kurwa jedzie! Many!
Ko kop kurwa tego!
Jak to jedzie? Kurwa.
Napierdalaj! Ja pierdolę!
Idę.
Drewno!
To to zbieraj stąd. Co, co tutaj kładło? Co się jest.
Halo, tory, y, jak to się?
Kładziesz tam na ten e, wagonik tutaj z tyłu i ci się robi od razu tutaj. Ej, coś podniosłem, chłopaki. Śruby, śrubę podniosłem. A chyba śruby tu są jako waluta i można ulepszać e, jakieś tam rzeczy do wagonika. Kurwa, pociąg z Poznania do Bydgoszczy.
Pali się, kurwa!
No to wiadro, wiadro rzuć.
Kurwa, y, ten. Drzewo, drzewa.
No to zbieraj stąd tory.
O, o, kurwa.
Eee, kurwa, tory stawiaj!
Gdzie? A.
Ja pierdolę. No panowie, to, to chyba będzie ciekawa przygoda.
Kurwa, nie mogę być.
I wytnij tu las, kurwa, bo mnie zamkło!
<laughs> No ja nie mam tego!
Many! Kurwa!
Ja <laughs> nie wiem, gdzie jest siekiera. Tutaj.
Kurwa, kto zajebał siekierę? Tnij, kurwę!
Chodź, chodź, chodź tu! A tutaj, <laughs> tutaj jest drzemo, kurwa. Kładź tory!
Kurwa! Kurwa! Płać trzy!
A!
Ja pierdolę!
Kurwa, tnij to.
No.
Susie!
Kurwa.
No i chuj! No kurwa, kto tak postawił te tory jebane?
Ja pierdolę.
Ciuchcia się rozjebała.
No kurwa. No i chuj, Tomek bez przyjaciół. Kurwa.
Dobra, prosta gierka, kurwa, tylko ten.
<laughs>
No, tylko trzech przyjebanych typów.
Nie, dobra, chill, ogarniamy już. Mam pomysł, kurwa.
Jaki masz ten pomysł?
Nieważne, jednak się nie uda.
Co, chuja chciałeś namalować?
Chciałem narysować... No!
No.
<laughs>
No tak, czego się mogę kurwa spodziewać?
No czego się mogę spodziewać, no.
O kurwa.
On tak...
Ej, Big Brain, robimy tu tory do góry i w prawo. No
E... Robię...
leć, many!
No kurwa!
Ja pierdolę!
<laughs> Nie w tą stronę.
Ja kurwa nie wiem, gdzie ja jestem! Ja pierdolę! Kurwa, nie ma mnie. Metal, where kurwa iron do chuja?
No kurwa, kopię się, praca, praca. Ty kurwa kopię kaczkę.
Tak kobią.
Ale się rozjebała.
Jebać kaczkę, tylko pingwin.
Kurwa, wojna tych ras.
Ej Max, weź tu wykop, bo tu śruba jest.
Gdzie?
Tu, tu. Tu jestem!
Aha!
<laughs> Kurwa.
Co mam wykopać?
Pali się!
O kurwa.
Wody!
O kurwa, ogień!
Już lecę. E, kop e, w stro... Tam, e, na, na, na tą śrubę kop. A dobra, już sobie wezmę. Dobra, idź tam, idź do drzema. Wody lej. Kurwa.
Kurwa!
Ty, bo żelaza chyba brakuje.
Kopcie.
No to praca, praca. O.
No to kurwa niech ktoś praca, praca.
Kurwa robię!
<laughs>
Pali się!
Ogień!
Wodę! Wody, kurwa!
Koleje Mazowieckie Simulator.
Dobra, róbcie, róbcie, bo to nie koniec. A.
Nie no, to koniec. Trzeba się tego uzbroić i możemy ulepszyć.
Modyfikacja wagonu?
No, mam dwie śruby. A, mam jedną śrubę. Dobra, to weź tam. No i idź do, idź z tym, no. Nie, kurwa, weź to, weź to ulepszenie. <laughs> No czemu? I tutaj postaw. O. Dobrze. Mamy jeszcze jedną śrubę i to może być na ten tutaj. Bierzemy to? Wielkość stosu nam e, daje.
No dawaj, dawaj.
<laughs> Max się kurwa kręci. Jakby asteroidę zobaczył. No i na to śrub już nie mamy.
<laughs> Kurwa.
Wypierdalamy.
Ej, fajne to.
Ja mówiłem, że to będzie fajne.
Kurwa. Pojebany dzień dla nich będzie napierdalać się z dinozaurem, pingwinem i ciastkiem. Ale po łypie.
Wagon na pizdę! Drewno!
Wodę, wodę weźcie kurwa, bo się zgubi. Kurwa, kaczki.
Kurwa, co ty za wieżę budujesz?
No co się robi?
Dżęgi.
O kurwa. Będą moby kurwa pewnie.
Ej, tory!
<laughs> Kur kurwa, tory i weź to, weź to drewno, bo się rozjebie.
Tory! Kurwa! Weźcie to! Szybko, kurwa, bierzcie. Chuj tam.
Kurwa. No, postaw. Jezus Maria.
No a e, szybko, szybko, ej. Praca, praca, wear metal.
Jak my kurwa idziemy?
Nie no, prosto, no. O.
No właśnie, prosto. Przenieś to.
Kurwa.
No. Chuj, kur... No, Drzemo, co ty robisz?
No co?
No.
A, nie tu.
No kurwa.
No dobra, no to przesuń.
Się tak zastanawiam.
A sabo...
Ja pierdolę!
Sabotażysta.
No co kurwa?
Kurwa. Kurwa, kaczkę trzeba zbić. O.
Już zbiłem mostem.
<laughs> Kurwa, jebnął belkę.
A ja pamiętam jakoś tego...
Co, kaczkę też zajebałeś jakąś kiedyś?
Nie, ale jebłem tego w głowę kaczkę, bo rzuci, rzuciłem takim patykiem i ona w łeb dostała.
Kaczkę. A to chuj, ja to... A to chyba wam mówiłem, że przypadkowo tego gołębia pierdoloną nogą.
Poczekaj, czemu jeszcze nie? O kurwa.
Nie no, dobra, nie dojedzie, bo się rozjebie. Tylko dajcie trochę drewna, żeby można było tą śrubę zabrać, nie?
A to...
Siekierę.
A ty, bo kill.
Kilof, kurwa, biegnij, many!
Ja zatrzymam.
Kur... Kurwa.
Jak ten Fortress Reference.
King.
Mam pomysł.
<laughs> Max, gdzie ty idziesz?
O kurwa, rzeczywiście.
No i git.
No dobra.
Chodź, Max.
Dinozaur.
Kurwa, kurwa.
Ej, nie musimy jeszcze tego stawiać, to nie ruszy, kurwa.
Ruszy.
Kopać nie, mo nie mogę. Halo? Czemu nie mogę kopać? Halo?
No bo nie, nie ten kamień.
O kurwa. <laughs> Nie ten kamień. Odbił O, A, O, E.
Tory.
Kamień!
No jest kamień.
No i chuj.
Kurwa, gdzie... Ja pierdolę, czemu tak daleko?
No bo nigdzie... A, tu jest bliżej. Dobra, chuj, mamy checkpoint.
Róbcie to od razu przy kolejce, a nie na drugiej połowie mapy.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like this? Tell me, am I looking like this in my world?